Hej, witajcie, z tej strony Bobru i Arusia. Witam, witamy was bardzo w kolejnym odcinku Antebellum, gdzie będziemy szukać wody. Znaczy właściwie wody znaleźliśmy, będziemy szukać jedzenia, bo to jest teraz nasz aktualny problem. No, daily life trwa, chociaż już mocno czuć takie zaleciałości nadchodzącej katastrofy. Moje typy już zostały dane chyba, o ile dobrze pamiętam. Dla przypomnienia mogę wam powiedzieć, że ofiary, jakie typuję, to Eiichi, Taka oraz Rei. Jeżeli chodzi o morderców, to typuję Rei, Yui, Yui oraz Takę. Teraz nie wiem, czy by mi się coś nie pozmieniało, ale chyba na razie zostawię to tak, jak jest. Trochę mi też śmiercią potencjalną pachnie teraz chyba po tym wszystkim. Ale czy Mint mi pachnie śmiercią? Nie, no chyba nie pachnie mi aż tak bardzo śmiercią. Chyba jest, chyba te, takie typy są spoko. Emilki trochę się boję, że... Bo ona tak niby jej dużo nie było, ale jednak było na tyle dużo, żeby coś mogło się stać. Mam nadzieję, że będzie wszystko okej. Zaczynajmy. Kur, kurwa mać! To jest najbardziej gówniany scenariusz, prawda? Na pewno jest w porządku. Taka prawdopodobnie podda się za parę dni. I znowu odzyskamy jedzenie. Ja po prostu nie lubię tej niepewności. Posiadanie nieograniczonej ilości jedzenia tutaj było cholernym benefitem w tej zasranej dziurze. To jakbym znowu była na ulicach. Jest zimno. Niezręczna cisza zawisła w powietrzu. Zdecydowanie nie byłem przyzwyczajony do Emilii, która jest aż tak bardzo szczera. To było trochę szokujące. Boże, przestańcie na mnie patrzeć, jakbyście byli psami spodziewającymi się smaczka czy coś, to ohydne. Przepraszam, Emilia. Możesz jednak nam coś powiedzieć, jeżeli coś cię męczy. Nie kiedy jest tej yy, sitku, ale może potem. Po prostu nie martw się, okej? Dam sobie radę. Mogę sobie pójść, jeżeli mnie nie chcecie. Nie, ponieważ znowu będziesz smutnym, samotnym przegrywem w swoim pokoju. Po prostu spróbujmy znaleźć trochę jedzonka. Możemy zawsze zjeść trochę ziół. Eee, zasadziłem je w ogrodzie, ale to nie jest zbyt taki treściwy posiłek. O, poczekaj! E, ta biblioteka miała dodatkowy schowek. Były tam dodatkowe składniki do jedzenia, racja? Może weźmiemy coś, co tam znajdziemy? Moje, moje usta zadrżały, kiedy pomyślałem o tym, jak ostatnim razem ktoś zabrał składniki z biblioteki na imprezę. Majko wzięła wanilię. To naprawdę dobry pomysł, Emilia, rzeczywiście. A tam jest coś poza tymi śmiercionośnymi jakimiś rzeczami, jak wanilią? Wanilia jest zabójcza, jak widać po tej grze.
Więc y, chodźmy. Boże, nie mogę się doczekać, aż y, znowu sobie zjem. E, Shinku? E, Shinku, a ty idziesz? Patrzysz się w przestrzeń jak jakaś pieprzona e, cytryna. O, racja, przepraszam. Chyba odleciałem, chodźmy. Nasza trójka przeszła przez laboratorium do biblioteki. Emilia i Mint prowadzili. Ja szedłem za nimi, patrząc na, na nich ostrożnie. Poczułem się trochę niepasujący do całej sytuacji, ale wiedziałem, że to będzie niemiłe, jeżeli teraz wyjdę. Proszę bardzo, w końcu. No tak, czas żreć.
Nah, buddy.
Wow, spokojnie, nie tak szybko. Przed drzwiami do biblioteki stała, stały dwie postacie. Eiichi oraz Kotaro. E, pilnujący tego raczej e, zawzięcie. Eiichi um, wyciągnął ramię, żeby zatrzymać Emilię przed wejściem. Co to do cholery jest? Pozwól mi, pozwól mi wejść, JPEGowy świrze. Nie, nie możesz. Upewniamy się, że nikt nie będzie mógł zabrać nam e, zapasów na morderstwo. Mm, uczciwe założenie po poprzednim morderstwie. Wow, to jest zabawne, ponieważ e, ja kogoś zamorduję, jeżeli nie, nie pozwolicie mi tam wejść. Um, co mam robić, kiedy oni tak robią? Grzecznie powiedz im, żeby odeszli. Nie wszczynaj bujek, chyba że to samobrona kota. Czy ty nie jesteś powodem, dla którego ta magiczna yy, szmata była w stanie zabrać składniki yy, w tamtej sytuacji, yy, różowy? Nie zwracaj zbytnio uwagi, idioto. Ja próbuję naprawić swoje błędy. O, naprawdę, więc... Emilia, proszę, daj spokój. Ale oni nam nie pozwalają. Ech, w porządku. Twarz Eiichiego wydawała się jakoś trochę jakby nabrać kolorów, kiedy zdał sobie sprawę, że zarówno Mint... Kiedy zdał sobie sprawę, że ja oraz Mint byliśmy tutaj, szczególnie y, poczuł ulgę, biorąc pod uwagę, że Kotaro wyglądał, jakby miał wybuchnąć łzami.
Uh, hey.
Hej, przepraszam, to jest duże nieporozumienie. Jesteśmy tutaj z nią. Nie planowaliśmy zabrania niczego do morderstwa, po prostu myśleliśmy, że zdobędziemy jakieś składniki, które są tutaj w tym pokoju, żeby znaleźć jakieś jedzenie. O, aha. Dlaczego nie powiedzieliście tego od razu? Bo nie chciałem, żeby wasze, wasze dwie, dwie przygłupie mordy mi wszystko zabrały. Emilia, to nie jest tylko nasze, powinniśmy się po podzielić. <clears throat> Cóż, to sobie tam wchodźcie. Będziemy nam mieć na was oko, ale wątpię, żeby ktokolwiek spróbował zamordować, yy, zdobyć jakieś narzędzie do mordowania przed naszą dwójką. Dziękuję, w końcu. Czy to było takie ciężkie? Mogłabyś przynajmniej udawać, że jesteś grzeczna? I co? Mam pokazać, że nie mam jaj? Żeby myśleli, że mogą mnie wykorzystywać i żebym była ich popychadłem? Nie, dziękuję. E, Okej, więc weźmy trochę tego jedzenia. Przeszliśmy przez Eiichiego, e, który E, owinął Kotaro mocno w takim niedźwiedzim uścisku, pocieszając małego chłopca, kiedy ten płakał i szeptał przeprosiny pod nosem. To powinno być gdzieś tutaj. Musi być. Przysięgam, że widziałem jakieś beczki jabłek tutaj w zeszłym tygodniu. A co stało się z mąką? Używałem jej wczoraj, żeby zrobić Kotaro. Żeby Kotaro pomyślał, że jego pokój jest wypełniony kokainą. <laughs> Wszystkie pozostałe zapasy, takie jak części mechaniczne, wciąż tutaj są. Ale całe jedzenie zniknęło. Co? Hej! To nie może być prawda. Pozwólcie, że zerknę. Eiichi wpadł, yy, przepychając się między nami. E, a zanim podążał zasmarkany Kotaro, na widocznie drżących nogach, kiedy wyszedł z, wszedł do biblioteki. Nie ma nawet wanilii. Czy Taka jakoś to zabrał? Ale tak bardzo tego pilnowaliśmy. Przysięgam. Nie wpuszczaliśmy do nikogo. Przysięgam na, na paluszek. E, nikt nie przeszedł przez te drzwi. O, ale ktoś przeszedł przez wentylację. Nasze oczy poszły do góry, kiedy usłyszeliśmy głos z góry, patrząc na e, kogoś, kto niczym kot przeszedł przez wentylację i przywitał nas na szczycie beczek. E, beczek, przepraszam, półek. Nie, hello. Jak się dzisiaj macie? Spieprzaj, Mononeko. Jestem wygłodniała. O, to nie jest zbyt miłe powitanie. E, musisz, musisz nauczyć się jakichś dobrych manier. Może właśnie dlatego e, wszystkie twoje poprzednie związki nie wyszły. Nie ma szans, żebyś to przeżył. Jestem dosłownie kociakiem. Jestem definicją e, kociaka. E, tak, to słowo wbrew pozorom oznacza też kociaka, nie oznacza tylko pipy. Dlaczego tutaj jesteś? Żeby poinformować was, jak, jak bardzo zadowolony jestem, że pacjenci w końcu się bawią. Jestem taki dumny z Taki, który pozbawił was jedzenia i wody, żeby... żebyście jakby współpracowali przeciwko jego woli i dzielili się swoimi sekretami. O, tak szybko dorastają. To, co on robi, jest bardzo stresujące. To buduje postacie. Więc to przez ciebie całe jedzenie zniknęło? Aha, pomyślałem, że pomogę, pomogę tace i sprawi, że jego strategia będzie bardziej efektywna, usuwając jedzenie. A dlaczego niby to zrobiłeś? Dla zabawy. Poza tym jest to pomocna, dodatkowa motywacja, nieprawdaż? O Boże. Nie, mam myśl... Ach. Mówisz, że traktujesz nas, że leczysz nas za nasze grzechy i próbujesz pomóc nam osiągnąć zbawienie.
Ale ty próbujesz pokazać nam nasze, nasz kryminalny potencjał tym całym zachęcaniem z złego zachowania i motywów. Czy chcesz, żebyśmy wszyscy zginęli, czy coś? Nie? Nie, nie. Zawsze bardzo się pomyliłeś. Nie. Chcę, żeby jak najwięcej osób przeżyło. Chcę, żeby wielka grupa pacjentów bardzo y, ładnie zwróciła do zdrowia. To jest jakiś straszny obrazek. Więc dlaczego zachęcasz nas, żebyśmy się zabijali? Proste, żeby wysiać pasożyty. Poczekaj. W odkupieniu nawet... Czy odkupienie w ogóle jest możliwe, jeżeli wciąż są osoby, które e, są jakieś, e, nie wiem, takie powiedzmy podburzone? Musimy brać tych, którzy są na tyle słabi, żeby pęknąć od najmniejszej przeszkody, żeby znaleźć grupę, która naprawdę zasługuje na pracę nad y, odkupieniem. Ale co, co z tymi, którzy zostają ofiarami? Nie ma sensu y, posiadanie pacjentów, którzy są zbyt słabi, żeby się bronić. Oj, bratku. Co? O, dajcie spokój. Nie patrz tak na mnie. Jest... Wyglądasz, jakbyś mnie chciał przeszyć wzrokiem. Mint... Um, wydawał się nagle być taki na skraju, kiedy, kiedy spojrzał na mnie, ale nie, nie rozpoznałem tego, bo poczułem gniew, który się we mnie zbierał. On mógł się obronić. Ona mogła złapać go po prostu znienacka. Plan Maiko nie był taki sprytny. Było wiele dziur, które od razu wykminiliśmy. Jak, więc jak śmiesz mówić, stać tutaj i mówić, że był słaby, kiedy on był jednym z najodważniejszych ludzi, których... O, to wielka szkoda. Co takiego? Zaczynam cię lubić, Shinku, ale z takim zachowaniem myślę, że możesz być następny, który pęknie. Nie, haha. Zamarłem, czując ostry ból w moich dłoniach. Puściłem, że widząc, że zacisnąłem pięść tak mocno, że moje paznokcie zakopały się w moją skórę i na, jakby naleciały krwią. Trochę mnie to wybiło z równowagi. Zawsze mówiono mi, kiedy dorastałem, jak dorosły byłem, yy, przez to, że stawałem naprzeciwko każdej sytuacji z głową podniesioną wysoko. Why now was I... Więc dlaczego teraz byłem... Spójrz! On nawet nie zaprzeczy! Och cóż! Zobaczymy się w następnym odkryciu ciała, moi, dro moi drodzy pacjenci. I tak oto Mononeko zniknął e, w, w ciemność wentylacji, zostawiając nas oszołomionych i zszokowanych na moment.
Złe karćmy, dobre chwalmy. Ta scena według mnie na przykład była bardzo fajna, e, bo pokazała... Tutaj nie, nie było niczego, co według mnie było nie, zbędne. Nie było jakiegoś pitu-pitu, jakiegoś, nie wiem, w środku rozmowy jakiejś retrospekcji. To, to po prostu wszystko przebiegło bardzo dobrze, bardzo fajnie. I dlatego ja mam taki właśnie problem z tym fangunem. Z jednej strony co chwilę ma, jesteśmy bombardowani dobrymi, jakościowymi scenami, które naprawdę bardzo fajnie siedzą, bardzo fajnie działają, a za chwilę z kolei dostajemy taki bubble, jak był w poprzednim odcinku, takie jakieś losowe, kompletnie źle złożone sceny. I warto to zwracać uwagę, bo twórca tutaj nie jest amatorem, to znaczy jest amatorem, ale nie jest amatorem w sensie takim, że jest jest amatorem z definicji, ale nie jest amatorem w robieniu tego, bo to nie jest słaby fangun. On naprawdę tutaj ma masę dobrych pomysłów, masę dobrych decyzji. Nie wiem, skąd takie są odpały i takie są problemy. Jakby czasami niektóre sceny były takie wrzucone już po wszystkim, po fakcie, może coś w tym stylu. Tak to, to odbieram. Dziwne to jest. Boże, kurwa święty, czy ktoś może przerwać tę ciszę? Ty właśnie zro- to zrobiłaś. Cóż, dobrze, ktoś musiał to zrobić. Emilia swoją drogą kradnie według mnie każdą scenę. Jest wulgarna, ale jest fajna po prostu. Mega, mega ją polubiłem bardzo. Ona jest niby teraz na ten moment na szóstym miejscu. Jak będzie dalej tak się... Tak, takim duchem ziała podczas rozmów, to myślę, że będzie leciała jeszcze wyżej. Panie Shinku, czy ty... Tak, Shinku, wszystko gra? Zawahałem się. Moje myśli wciąż pędziły, zanim obróciłem się w stronę pozostałych i wymusiłem uśmiech. Zmęczony uśmiech. Tak, wszystko gra. Eiichi podniósł brew e, i spojrzał na mnie, ale wybrał nie mówienie niczego. Więc wracając do tematu, co my do cholery zrobimy teraz z jedzeniem? Cóż, niech zgadnę. Każde inne źródło jedzenia tutaj ma prawdopodobnie, prawdopodobnie zostało ukryte z dala, od, e, z dala przez Mononeko. Więc musimy znaleźć źródło tego problemu? E, przepraszam, przykro mi, ale będziemy prawie na pewno musieli skonfrontować się z panem Taką i panią Asugą. Asuga jest chyba naszym najlepszym typem. Wątpię, żeby ona chciała kolaborować z Taką i z jego planami w pełni. Kiedy ona pojawiła się przy moim dormitorium z Taką, ona wydawała się prawie apolo... apologetic. Była taka przepraszająca, że ona wydawała się bardzo mocno żałować.
Ta, więc pogadaj z gorącą różowiutką i odzyskaj żarcie, profit. Nie sądzę, żeby to było takie proste. Naprawdę sądzę, że Taka zginie. Jakoś tak... Tak jakoś to pasuje, powiem wam. Taka albo Eiichi. Tak mocno, mocno mi oni pachną. Cóż, lepiej weźmy się szybko do roboty. Eee, żebyśmy mieli tak dużo czasu na negocjacje, ile to jest możliwe. Racja. Bierzmy się do roboty. Dzięki Eiichi. Dzięki, dzięki Kotaro. Dobrze, że... No, dobrze sobie radzicie. Robicie dobry, kawał dobrej roboty. Okej, bądźcie bezpieczni. A jeżeli będziecie potrzebowali porozmawiać o czymkolwiek, mam na myśli serio, czymkolwiek, jestem tutaj dla was, kumple. Pa, pa! I w ten oto sposób przeszliśmy z biblioteki i zaczęliśmy całą wyprawę w stronę jadalni, mając nadzieję, że podyskutujemy ze sługą. Ale po drodze Emilia zatrzymała się, patrząc na jedną rzecz na ścianie, na korytarzu. Ruch, który był raczej mało charakterystyczny, biorąc pod uwagę, jak szybko Emilia zazwyczaj szła. Emilia, o co chodzi? Ej, chyba mi się nie przewidziało, racja? Nie, oni są e, tak bardzo przejrzyści, jak tylko można być przejrzystymi. Spojrzałem e, przed siebie i zobaczyłem paru uczniów zebranych przed, przed koryta- na korytarzu. Był to Rei, Takiko oraz Yui. Kolejny mały plusik, zaznaczmy to też. Nie chcę być takim typowym jakimś marudzaczem, ale bardzo mi się podoba w, ty, w tym fanganie, jak e, twórca potrafi rozbić akcję. E, w sensie rozbić akcję na zasadzie, że czuję naturalność tego, że te trzy postacie rzeczywiście ze sobą były. Super to jest. E, o co chodzi? Spójrzcie. Wtedy to do mnie dotarło.
They look so pretty here. Look, look!
Wyglądają na takich uroczych tutaj. Spójrzcie, spójrzcie. Jest Dracul oraz jest e, Maiko.
These photos certainly
Te zdjęcia zdecydowanie zostały zrobione tutaj.
Considering the backdrops, I'd say their own homes.
Biorąc pod uwagę tu... Tła, to chyba został zrobiony w domu tych osób.
So which fucking stalker took this then?
Więc jaki stalker to do cholery zrobił?
Do they have pictures of all of us ready for when we die?
Czy sprawcy mają zdjęcia nas wszystkich gotowych, kiedy będziemy martwi? Proszę, uspokój się, Emilia.
Please be calm, Amelia. It could just be the work of Mononeko.
To może być robota Mononeko. Pewnie wziął je z social media albo coś.
Or more alarmingly, maybe one of us putting these up to frighten people.
Albo coś, co jest bardziej niepokojące. Jedno z nas mogło to tu rozwiesić, żeby przerazić ludzi. Ale e, nie rozumiem, co to jest przerażającego. Taka pamiątka się pojawiła, chyba że na tych karteczkach jest coś jeszcze zapisane. To są tylko zdjęcia. Nawet nie jakieś przerażające w jakichś dziwnych momentach, tylko zwyczajne, zwyczajniejsze zdjęcia. Co, co tu jest, przepraszam bardzo, takiego niepokojącego?
Well, this Something of a sick joke if it's to frighten us.
To na pewno jakiś chory żart, żeby nas przerazić.
Why would it be scary in the first place? It's just photos of Mai Mai and Dracky.
Ale dlaczego miałoby to być straszne? To tylko zdjęcia Maj Maj oraz Draki.
We're still friends with them, aren't we?
Wciąż się z nimi przyjaźnimy, prawda?
Uh, how can you be friends with someone who's dead?
Jak można przyjaźnić się z kimś, kto nie żyje? Tak, jak można? Czasami potrzebujesz po prostu zapomnieć i odpuścić. A ciężko jest zapomnieć, kiedy to było tuż przed moimi oczami. To, że ciebie, ciebie już tutaj nie było.
Sort of uncanny, though, isn't it?
To jest trochę nie, niepokojące, nieprawdaż?
Seeing them so happy and alive.
Widząc ich takich szczęśliwych i żywych. Znaczy no, ewentualnie mogło to by właśnie zadziałać tak, jak powiedział Shinku, że to jest takie trochę martwiące, e, że potrafi to przerazić, ale czy to jest, czy to jest takie coś negatywne? No ja bym to negatywnie nie odebrał jakoś mocno.
It makes me feel weird.
Przez to czuję się dziwnie i ohydnie.
Gross.
Maiko wygląda na taką zadowoloną tutaj, jak zagubione dziecko, które w końcu znalazło swoje powołanie.
Maiko looks so content here, like terrifying.
To przerażające, żeby pomyśleć, że to powołanie mogło być...
I think that I could have been.
Łatwiej ci jest podzielić, oddzielić ich w głowie, prawda? Maiko, którą widzieliśmy przed morderstwem Dracula i Maiko, którą widzieliśmy na sali procesowej. Przez to łatwiej jest rozróżniać. Cóż, oczywiście. Jak miałabym funkcjonować, wiedząc, że ktokolwiek mógłby zachować się jak ta kobieta ee, i być wśród nas? Masz delikatny umysł. Ale stanie się jeszcze bardziej delikatny, im bardziej będziesz próbować e, chronić się od rzeczywistości. Musisz stanąć naprzeciwko, naprzeciwko prawdy w końcu. Oj, widzę bardzo mocno, że Ray jest budowany na takiego nadchodzącego antagonistę grupowego. Bardzo mocno to czuć, mam wrażenie, więc chyba od razu pokuszę się o delikatną zmianę, bo myślę, że ja dałem jako i mordercę potencjalnego, i ofiarę. Myślę, że on nie będzie ani mordercą, ani ofiarą, jak tak teraz myślę nad tym. E, przydałoby się coś zmienić i to tak sensownie. Myślę, że na razie dla bezpieczeństwa damy na ofiarę Minta, czy Emilkę, Minta powiedzmy. E, a morderców na razie nie zmieniam, daję tam jeszcze Reja, ale ten Rej prawie pewnie zostanie stamtąd zmieniony. Ja już widzę, widzę, w którym kierunku to idzie. E, ten Rej coś tutaj zaczyna powolutku budować, ale to na pewno nie jest coś, co zostanie dokończone mm, ani przerwane w rozdziale drugim, tak, tak bym stawiał osobiście. Wystarczy o umysłach i dziwnych mentalnych talentach. Wracamy do zdjęć. Ale o czym tutaj rozmawiać? Cóż, może jeżeli spojrzymy na obrazki i znajdziemy lustro albo coś, będziemy mogli znaleźć odbicie tego, kto je robił. Na dwóch zdjęciach na pewno będzie masa takich informacji. Myślę, że one są zbytnio rozmazane, żeby to zobaczyć. Rozmazane wszystko. Wydaje się, jakby było rozmazane.
Stanąłem oko w oko z zdjęciami. Patrzę, patrząc im prosto w oczy. One zniknęły. Nigdy nie wracały, więc dlaczego? Oni, oni odeszli, nigdy nie wrócą, więc dlaczego? Poczucie winy, poczucie winy, poczucie winy. Wybrałeś ten werdykt. Czy ty posłałeś ją na śmierć? Dlaczego? Dlaczego pozwoliłeś mu odejść samemu? Widziałeś pudło, widziałeś, że ktoś coś planował. Nic dziwnego, że Ismena cię nienawidzi. Czy ty... W ogóle żałujesz tego, co mi zrobiłeś? Dorastając, mówiono mi, że byłem dojrzały. Więc prawdopodobnie powinien być ekspertem w byciu spokojnym. Ale wciąż te same myśli wciąż yy, płynęły. Przykro, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja, ja przepraszam. Ja potrzebuję przerwy. E, wszystko gra? O Boże, ale zbladłeś. Czy on jest chory? Czy rzeczywiście potrzebuje lekarstwa takiego? Nie, naprawdę, wszystko gra. Potrzebuję po prostu się na chwilę położyć. Nie spałem dużo zeszłej nocy. Więc idź na tą y, upiększającą drzemkę, kochanieńki. Uważaj na siebie. Jesteśmy tutaj, jeżeli byś nas potrzebował. O, Shinku, poczekaj. Ray sięgnął ostrożnie e, dłonią, dotknął mojego ramienia, e, przybliżył się do mnie i wyszeptał mi do ucha. Mają powód, żeby cię za to winić. Ta... E, ten gniew przejmie tą kontrolę. Wyczuwam to. Z zegareczkiem jakiś szarlatan. Co ty próbujesz, Ray? Chyba coś ci się pomyliło. Chyba coś ci się pomyliło, koleżko. Nie wiem, co on próbuje, ale... Dziwny jest. <laughs> Dziwny, dziwny z niego jest po prostu chłop. Naprawdę nie przepadam za nim mocno. Teraz. Czy to cię zje żywcem? A może użyjesz to do wymiany paliwa? To jest pytanie. Ray wycofał się, um, sprawiając, że w mojej głowie był jeszcze większy bałagan niż przed chwilą. Więc to jest moje sekretne lekarstwo na sen. Odpoczywaj. Dzięki. Po, uśmiechnął się do mnie, zanim odszedłem, a zimny pot spłynął mi po plecach. Czy myślisz, że on próbował... Try to run this. Próbował biretę szybko? Zamknąłem się w moim pokoju, ciężko łapiąc oddech i drżąc, kiedy zwinąłem się w moim łóżku i zakryłem moje uszy, próbując e, to zatrzymać. Shin, proszę, spójrz na mnie, stary przyjacielu. Pozwól mi się wypłakać samemu. Odejdź, proszę. Przepraszam, przepraszam, prze... Przez jakiś cud udało mi się zasnąć. Czasami zastanawiam się, czy mój mózg zapomina moich snów dla mojego własnego bezpieczeństwa.
Obudziłem się następnego ranka z nieco ciężką głową, kiedy w, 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 wyleciałem z łóżka i próbowałem przypomnieć sobie, co robiłem zeszłej nocy. Oj, ten Rej jest bardzo niebezpieczny tak naprawdę, pomijając to, że jest strasznie dziwne. Myślę, że grupa bardzo mocno powinna pomyśleć o tym, żeby go jakoś opanować, jakoś go... W sensie, no raczej to nie będzie jakiegoś takiego zbiorowiska grupowego, oni raczej potrafią się dobrze zgadywać w małych grupach, a nie w takiej dużej, ale myślę, że na przykład nasz bohater Shinku z tą wiedzą, on musi teraz bardzo uważać i każdego, na kim mu zależy, powiedzmy, że Ismene, też powinien przed Reyem ostrzegać, bo Rey jest po prostu manipulantem. Racja. Próbowałem pogadać z Asugą, e, o, z Asugą z, wraz z Emilią oraz Mintem. Cóż, nie słyszałem żadnego bicia do moich drzwi, żebym komuś pomógł, więc pomyślałem, że mam trochę czasu. Może zobaczę co z Ismene. Wciąż czułem się kiepsko. Nie, ona prawdopodobnie potrzebowała przestrzeni. Wątpiłem, żeby doceniła to, że byłem przy niej teraz. A czułem, jakbym potrzebował oczyścić moją głowę jakoś. W jakiś sposób. Bycie samemu było trochę przytłaczające. Miałem spróbować znaleźć sposób, żeby pospędzać czas, aż Emilia i Mint tutaj przyjdą. Okej. Okej. Eee, to w sumie śmieszne, aż zobaczę w sumie, jak to gra potraktuje. Czekajcie, ja mogę zapisać? Mogę teoretycznie zapisać. Ej, zobaczę, jak gra to potraktuje, bo teoretycznie ja bym spędził czas z Emilią właśnie.
Oh, hey, tall ass.
O! Hej, wysoki!
You wanna hang out?
Chcesz pospędzać czas?
Fine.
Okej, ale na początku musisz e, przejść test przegrywa.
But first, you gotta pass the loser test.
Jaki jest mój większy strach? Szpitale chyba, prawda? Na pewno nie ogień i chyba no spray nie ma sensu.
There we go.
No i proszę, wiedziałem, że masz jakąś tam komórkę mózgową w tej pustej skorupie.
I knew you had a brain cell in that hollow.
Podszedłem do Emilii z ostrożnym optymizmem. Bardzo, bardziej chcąc, chcąc upewnić się, że ona nie popełni większego chaosu. Hej, Emilia. E, co, co dzisiaj będziesz zamieniała z ostrym sosem? Cóż, nie planowałem nic zrobić, ale teraz, kiedy o tym wspominasz, dupku, może doleję trochę do, twojego, do twoich oczu. Miło, że to mówisz? Znaczy, miło mi cię też widzieć bardziej. A potem doleję to do zapasu wody, więc kiedy będziesz przemywał swoje oczy, wlejesz tego jeszcze więcej. Wow. Mi też miło cię widzieć. A może dam ci jeden taki na całe życie pas Emilii? Myślałem, że mamy już własny pas. Pas taka przepustka, powiedzmy. O, jesteś jednym z tych ludzi. Tych, którzy potrzebują wszystkiego, żeby nagiąć zasady i potwierdzić uh, and conform to ideas. Co znaczy conform? Dostosować się? Nagiąć? Conform?
Opłaty dostosować, e, przystosować do pomysłów. A jesteś jak mój tata. Hej, e, nie jestem twoim tatą. On był lekarzem, wiesz? Miał szpital. Chwila, czy to dlatego? Nie lubię szpitali przez niego. Przykro mi. A niech ci nie będzie kurwa przykro. Brzmisz jak każdy inny. Mam dość żalu. O Boże. Przeprosiłbym, ale powiedziałeś mi, żebym nie mówił przepraszam. Więc co mam powiedzieć? Gratulacje. Ewoluowałeś z dupka do e, cwaniaka. Całkiem niezły awans w tej dziwacznej, pokracznej ta tabeli społecznej. To, to dobrze? Twoje zgadywanie jest tak dobre jak moje, dzieciaczku. Czy możesz zgadywać tak samo jak ja? I tak oto odeszła. Emilia była wredna. Dużo, dużo lepiej się bawiłem przy ostatnich eventach takich ogólnych. Kiedy wracałem z dormitoriów, zostałem zatrzymany przez dwie postacie. To jest Taka i Emilia? Nie, to jest Mint i Emilia. Bo na róży to jestem ja, prawda? E, ale to już chyba niestety zrobimy w kolejnym odcinku. Niestety odcinki wchodzą w różnej długości, ale ja teraz przyznaję wam bez bicia, że trochę staram się dograć wszystko, e, żeby już niedługo równo w danym momencie kanału zacząć po prostu naraz wszystko e, już robić tak na nowo. Z kamerką, zwykłą, bez green screena i tak dalej, z tym wszystkim, co wam mówiłem, już setki razy powtarzałem, co planuję. E, no i myślę, że e, wtedy już będzie trochę lepiej z tymi seriami. Mam, mam taką szczerą nadzieję, że, że to wszystko prze, przeniesie się na po prostu jakość materiałów i na, no, na dopasowanie takich, takich scen, takich zakończeń odcinka i tak dalej. To wszystko z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, papa.